Witajcie kochani. Jak się czujecie dzisiaj? Tak mi przyszło, aby nagrać krótkie wideo dotyczące związków oraz bezwarunkowej miłości. Trochę tu głośno, więc nie wiem, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, ale ocean jest trochę głośny. Bezwarunkowa miłość. Coś, co często jakby jest zapominaną rzeczą w naszych związkach zwłaszcza. I wiele osób kieruje się miłością w związkach, w których są, ale są jakieś warunki tych związków. Coś jest takiego, że oczekujemy coś w zamian. Jednym słowem, kocham cię, ale chcę być z tobą, ale oczekuję tego, tego czy tamtego. Jestem z tobą, żebym zaspokoić jakieś swoje potrzeby, bo mam jakieś oczekiwania albo plany i tak naprawdę kocham cię tylko dlatego, że coś możesz mi dać. I takie podejście często wpływa na cierpienie na tym świecie, bo kochamy drugą osobę, dopóki ta osoba nam może coś zapewnić, coś dać, coś zaoferować. Sugeruję przyjrzeć się tej miłości, którą obdarzamy drugą osobę i poczuć, czy rzeczywiście jest to bezwarunkowa miłość, taka, która niczego nie oczekuje w zamian. Kocham, bo kocham. Kocham ciebie, bo po prostu cię kocham. Kocham cię taką osobą, jaką jesteś, za to, kim jesteś, bez żadnych warunków i bez żadnych oczekiwań, bez żadnego planu i tak naprawdę bez żadnej przyszłości. Kocham cię tu i teraz, bo po prostu cię kocham. To jest miłość bezwarunkowa. I kochani, polecam przyjrzeć się i tak spojrzeć może w lustro i zapytać siebie i poczuć, czy miłość, którą obdarzamy naszego partnera, jest miłością warunkową, czy jest miłością bezwarunkową.
To tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego.